Powstała potrzeba spotkania ludzi, którzy nie boją się dzielić doświadczeniem, ludzi, którzy nie boją się wyjść na scenę i o tym pogadać. To to zaczynamy.
Czy to jest, nie wiem, dwa razy w tygodniu, trzy razy w tygodniu? Robicie to sami, czy wspieracie się automatyzacją?
Będzie potrzebna pomoc, chociażby taka, żeby ukierunkować w dobre leczenie tego klienta.
Do sprzedaży ubezpieczeń. I Jakubie, scena jest twoja.
Ubezpieczenie na życie, to mur beton nawet nie pytam, czy ktoś nie ma. Jak ktoś nie ma, to...
Marcin Porobka towarzyszy mi i naszym spotkaniom pod różną agendą już od wielu, wielu lat. Czy jesteście gotowi na Ale Agentkę?
Dzień dobry, oficjalnie się przywitam.
Przedstawimy dzisiaj przed Wami Jakuba. Jakub Matwiejew wystąpi z prelekcją.
Kolejne pytanie, które chciałbym Wam zadać. Czy to jest na pewno wasz klient?
Bartosz Bożymowski z prelekcją Analiza potrzeb klienta a sukces sprzedaży ubezpieczeń.
Stosując dokładnie analizę potrzeb, będziemy mogli wykorzystać spersonalizowane oferty.
Spotkanie. Monika Złodziejewska przed Wami.
Na początku ubezpieczałam, którzy mieli firmę, którym cieszyłam się, że kupili.
Co dalej z książką? E-book już jest, czyli to, co Wam mówiłem tutaj.